Paweł Zygmunt. Pierwsze wznowienie już w Ljubljanie nastąpiło. Pierwsze wznowienie dla reprezentacji Ukrainy. Mateusz Bryk i John Murray z GKS-u Tychy, ale o tym za moment, bo teraz Krystian Mroczkowski w swoim stylu ładnie wypalił z nadgarstka. Jest 1-0. Otwieramy wynik tego spotkania w pierwszej minucie i 49 sekundzie. Krystian Mroczkowski.
Tak, bardzo ładna indywidualna akcja Krystiana. Pokazał, że idzie na backhand, wrócił na forehand, ładny strzał, gdzieś jeszcze ten krążek się wturlał. No i tak jak mówiłem, ten początek bardzo ważny i praktycznie po 2 minutach mamy 1-0. Jeszcze tutaj chyba dobitka. Tak, dobitka Krystiana Mroczkowskiego, rzeczywiście. Krążek się wturlał, wyszedł gdzieś obok i Krystian to jeszcze dobił.
No właśnie, bo był tutaj to wyglądało. Grzegorz Pasiut w swoim stylu, teraz Paweł Zygmunt i broni. Bardzo ważna interwencja Artura Oganzaniana. No ale nieźle, nieźle ta przewaga zakończona dwoma bardzo groźnymi strzałami. To jeszcze nie koniec, jest 2-0. Świetna finalizacja. Aaron Chmielewski wykorzystuje podanie Kamila Górnego i kończy tę akcję. Podwyższamy prowadzenie. Bardzo szybko wykorzystaliśmy grę 5 na 4.
No naprawdę bardzo solidny ten power play, gdzie no, we wcześniejszych turniejach mieliśmy nieraz problemy, żeby zdobyć bramkę. Tutaj od razu pierwsza przewaga, od razu gol i to na pewno cieszy.
Było już punktów, w tym 8 goli. Wcześniej występował w ligach austriackich, szwedzkich na ten sezon, który minął, jeśli chodzi o rozgrywki klubowe.
I mamy bramkę dla Ukraińców.
No właśnie i niestety tracimy gola w sposób zupełnie niepotrzebny. Jest 2-1 i łapią kontakt reprezentanci Ukrainy. Spójrzmy raz jeszcze, jak do tego doszło. Wyjazd tutaj za bramki, no i niestety nieupilnowana ta przestrzeń przez Johnny'ego Mareja i gdzieś tam po lodzie udało się znaleźć lukę, prawda?
No szkoda, bo tak naprawdę mając kontrolę nad meczem, dostając power play, gdzieś ten power play nam zaszkodził, bo zamiast dać gola na 3-0.
Dwa spotkania rozegrane w słoweńskim turnieju Bitkowit 19.
Może.
Słowenia pokonała 3-1 Austrię, o tym za moment, bo teraz doskonała akcja i jest gol wykończona w sposób wyśmienity i jest 3-1, a strzelcem tego gola?
Szymon Marzec. Szymon Marzec, no.
No właśnie. Poderwałeś się już, jak jechał Szymon Marzec tym prawym skrzydłem.
Tak, bo w tym roku naprawdę wiele miał takich sytuacji 2 na 1 i już wiedziałem, że będzie gdzieś próbował między nogi strzelić, dużo takich goli właśnie w tym sezonie zaaplikował i tak już miałem w głowie, że na pewno między nogi będzie próbował, fajnie wyszło, jest 3-1 i na pewno troszkę uspokoi.
A wspominał Robert Kalaber po tym turnieju o Puchar Trójmorza, że gra w osłabieniach to jest Element do poprawy, przejmuje teraz krążek Stupak, będzie groźnie i trafił bardzo ładnie i niestety pracowaliśmy dobrze, ale straciliśmy gola.
Ależ ładne uderzenie. No i wydawało się, że wszystko mamy tak naprawdę pod kontrolą. Dobry hit tak zwany Arona Chmielewskiego na niebieskiej. Wydawało się, że ten krążek jest już u nas na kiju. Tutaj Ukraińcy powalczyli o niego 2 na 1 i bardzo, bardzo ładny strzał.
No właśnie,
I znów nerwówka, 3-2.
nic do powiedzenia nie miał John Murray. Strzał bardzo precyzyjny.
Na pewno sędzia by się z tej decyzji obronił.
Obronił. To też zależne od tego, jak arbitrzy ustawili sobie tę poprzeczkę, prawda?
Interpretują, no tak.
Gwizdanie faulów. Niektórzy są bardziej wyrozumiali, inni mniej.
Oj, i mamy 3-3.
Ale teraz niestety wyrównanie doprowadza Ukraina do remisu. No i ze spotkania, które kontrolowaliśmy, gdzie prowadziliśmy dwoma bramkami, gdzie już tam snuliśmy scenariusze, jakby to tutaj szybko zakończyć, robi nam się niestety remis. I wydaje się, że strzelcem tego gola Wsiełowod Tołstuszko.
No naprawdę tutaj zawodnik z numerem 11 zrobił całą robotę tak naprawdę i Michnow do pustej bramki.
Michnow. Mhm.
Wiedział też, tak jak Aaron we wcześniejszym, też ósemka na plecach. Wiedział, gdzie się znaleźć i tylko wrzucił krążek do pustej bramki.
Andrzej Michnow zdobywa gola wyrównującego.
W nim mamy. Ale tutaj ładnie teraz zawodnik ukraiński.
Musiał interweniować John Murray, no właśnie, to polski bramkarz jako pierwszy w tej dogrywce zatrudniony.
Piękna interwencja Johnny'ego.
Zagranie teraz na niebieską, dużo miejsca, zamarkowane uderzenie od nóg Pawła Zygmunta chyba odbił się ten krążek.
I 2 na 1 sytuacja.
Teraz Paweł Zygmunt przy krążku, będzie doskonała okazja. Zygmunt na drugą stronę, zamknięcie i jest gol Mateusza Bryka.
Mateusz Bryk.
4-3, wygrywamy po dogrywce. Ten ofensywny akcent w grze Mateusza Bryka widzieliśmy i on nam daje zwycięstwo w tym spotkaniu.
No Mateusz, jak to się mówi, jest na hot strike'u. Co mecz strzela gole i oby trzymał to jak najdłużej.
Tak, hot strike, czyli pasmo kolejnych spotkań ze zdobywanymi bramkami. Reprezentant kraju, zawodnik Billy Bars z Białej Cerkwi i po stronie polskiej Krystian Mroczkowski, a więc autor pierwszego gola dla biało-czerwonych.